Witajcie. Dzisiaj w tym krótkim materiale porozmawiamy sobie o podejmowaniu decyzji i dzisiaj chciałbym przedstawić takie całkiem praktyczne narzędzie, które w procesie podejmowania decyzji może być pomocne. Zanim jednak przedstawię to narzędzie, to chciałbym chwilkę się zatrzymać w ogóle przy temacie, skąd mamy trudności z podejmowaniem decyzji, bo to jest temat szeroki, to jest temat rzeka i tu można by pewnie <laughs> kilka odrębnych materiałów nagrać. Natomiast ja dzisiaj tak hasłowo zanurzę się w pewne aspekty związane z trudnościami w podejmowaniu decyzji. Przede wszystkim trudności z podejmowaniem decyzji bardzo często są związane z tym, że od dziecka większość z nas żyje w takich modelach wychowawczych, później też jeżeli mówimy o system szkolnictwa, czyli w modelach edukacyjnych, które nie pielęgnują kontaktu ze sobą, czyli mówiąc inaczej, pomijają sferę uczuć i emocji. Jak sobie popatrzymy na edukację, edukacja jest bardzo lewopółkulowa, bardziej jest związana właśnie z takimi funkcjami logicznymi, tak, takimi związanymi z umysłem, a niekoniecznie z funkcjami emocjonalnymi. Natomiast zobaczcie, to w sferze uczuć i emocji mamy takie spersonalizowane informacje mówiące o tym, co się z nami dzieje, tak, będące pewnymi wskaźnikami, jakie działania podjąć i tak dalej. Tak? Jak już pewnie zauważyliście w serii Emocje niechciane, tam za każdym razem podaję, jaka informacja płynie z danej emocji, czyli przykładowo słynna złość informuje o tym, że moja granica została przekroczona i tak naprawdę oprócz tej informacji daje mi również pewne paliwo do postawienia tej granicy, tak? I zobaczcie, jeżeli my jesteśmy dobrze skontaktowani ze sobą i przede wszystkim jeżeli mamy dobrze skalibrowaną tą całą machinę, serce i rozum, tak? No to my raz, że dobrze czujemy i dwa, na podstawie tego, co czujemy, jesteśmy w stanie podejmować właściwe dla siebie decyzje. No ale systemy wychowawcze, systemy edukacyjne no raczej takie są, że nie do końca uczą nas kontaktu ze sobą, nie do końca uczą nas posługiwać się też właśnie tym polem uczuć i emocji. W związku z tym w życiu tym dorosłym my częściej polegamy głównie na umyśle, tak, na sferze intelektualnej. A tutaj, jak już mówiłem w kilku materiałach, to no, umysł to jest jak taki duży superkomputer, tylko że do tego komputera dostęp miało wielu programistów, w związku z tym my tam mamy wiele programów, czy inaczej mówiąc wiele konceptów, wiele nie naszych tak naprawdę i w tym wszystkim się można pogubić, tak? Jeżeli my szukamy tej odpowiedzi właśnie w taki, a nie inny sposób. Inna jeszcze koncepcja mówiąca o tym, skąd my możemy mieć trudności w podejmowaniu decyzji, no, będzie mówiła też o tym, no właśnie, na ile my byliśmy w tym dzieciństwie widziani przez naszych opiekunów, tak, naszych rodziców. Bo też mówiłem już w kilku materiałach minimum, że najważniejszą potrzebą emocjonalną dziecka jest to, żeby dziecko było widziane na poziomie tych swoich wewnętrznych przeżyć, czyli żeby rodzic potrafił popatrzeć na to dziecko i na przykład powiedzieć, no widzę, że przeżywasz teraz smutek, tak? Albo wyglądasz, jakbyś był czymś zmartwiony, zmartwiona, tak? Czyli jest ta próba zajrzenia w wewnętrzny świat dziecka i to jest szalenie ważne. No oczywiście przez pryzmat też oczywiście, tak? Przez pryzmat braku wiedzy, no bo nasi rodzice, zobaczcie, my żyjemy w czasach, gdzie dopiero zaczęliśmy dostawać te fajne narzędzia, nasi rodzice tego nie mieli, tak? W związku z tym no, realizowali to tak, jak potrafili i w wielu miejscach nas po prostu nie zauważali, tak? Dodatkowo, jak sobie spojrzymy pokolenie wstecz, <clears throat> a jeszcze dwa pokolenia wstecz, to już w ogóle, gdzie tak naprawdę najistotniejsze było przetrwanie, no to głównie na tej jakby płaszczyźnie tam się toczyły różne procesy, tak? Żeby przeżyć, żeby przetrwać. No i tutaj, ponieważ my żyjemy i my przetrwaliśmy, to znaczy, że nasi rodzice pod tym kątem się spisali dobrze, tak? Natomiast to, że nie byliśmy zauważani, to, że żyliśmy często w jakichś systemach, nazwijmy to sobie dysfunkcyjnych, bardzo często powodowało, że my mamy tą uwagę na zewnątrz. <clears throat> To będzie podobne do tego, co przed chwilą powiedziałem, tak? Czyli o kontakcie ze sobą, a nie w środku, czyli bardziej będziemy zorientowani na spełnianie potrzeb innych, a nie własnych, bo nie nauczyliśmy się w ogóle pytać siebie o swoje potrzeby. I teraz jeżeli ja mam podjąć decyzję dotyczącą mnie samego, no to nie mam takich doświadczeń, tak? Brakuje mi pewnych danych. No i przejdźmy sobie do tego dzisiejszego narzędzia, bo to narzędzie, ono po prostu w tych sytuacjach, które wymieniłem, ono może nam w pewnym sensie pomóc. Narzędzie pochodzi tak samo jak we wczorajszym materiale, tak? Mówiłem o terapii skoncentrowanej na rozwiązaniach i że tam są różne fajne narzędzia i kolejnym narzędziem pochodzącym z terapii skoncentrowanej na rozwiązaniach jest tak zwane skalowanie. Czyli jeżeli mam jakiś temat, który wymaga podjęcia decyzji, trudno mi jest tę decyzję podjąć, no i nie mam tego <laughs> szczęścia, że po prostu czuję, co ja bym chciał, chciała w tym momencie, no to mogę sobie ten temat wrzucić na skalę. I o co chodzi z wrzucaniem na skalę? To można zrobić sobie w formie wyobrażeniowej, można to zrobić sobie również w formie takiej graficznej, że można sobie tą skalę rzeczywiście narysować, do czego ja często zachęcam. <clears throat> Czyli bierzemy kartkę i długopis i rysujemy sobie taką skalę, jak kiedyś na lekcjach z matematyki, taka skala od 0 do 10, tak? Gdzie sobie robimy tam te, co centymetr możemy robić sobie te kolejne odcinki tej skali, tak? I od 0 do 10, gdzie 0 to jest jedno skrajne jakby wskazanie tego naszego dylematu, 10 to jest drugie skrajne leżące po drugiej stronie wskazanie tego naszego dylematu. I żeby to było takie bardziej żywe, no to podam to na przykładzie. Załóżmy, że to jest temat związany z tym, czy odejść z obecnego miejsca pracy, bo załóżmy, są różne rzeczy, które są w jakiś sposób dla nas trudne i pojawiają nam się takie myśli, czy odejść, czy nie odejść, czy szukać nowej pracy i tak dalej. No i się po prostu z tym dylematem, mówiąc kolokwialnie, bujamy, tak? I jak możemy tutaj użyć skali? Skali możemy użyć w taki sposób, że rysujemy sobie, tak, wspomnianą skalę od 0 do 10, gdzie 0 to jest to wskazanie, które mówi, że absolutnie tak jak stoję, tak dzisiaj jestem w 100% przekonany, przekonana, że chcę już rzucić tą pracę, w której jestem.
10 to jest wskazanie, które mówi absolutnie, tak jak tu stoję, w 100% jestem przekonany, przekonana, że chcę dalej tu być. Tak? Czyli mamy dwa skrajne takie położenia na tej skali. No i po prostu tak jak czujecie, tak zaznaczcie sobie ten temat, nie? Załóżmy, że zaznaczyliście trójkę. Nie? Zaznaczyliście trójkę, no to jest już jakaś informacja, tak, że bliżej jesteście, przynajmniej na moment zaznaczania, bo tak należy na to patrzeć, bliżej jesteście tego, żeby tą pracę rzucić, niż żeby w niej być, tak? Natomiast ta skala daje nam jeszcze takie fajne możliwości do pobadania sobie, jak ja to lubię mówić, tego tematu w lewo i w prawo, czyli jak zaznaczyliście tą trójkę, no to możecie sobie pozadawać sami sobie takie pytania. Ok, czyli jeżeli mam wskazanie 3, to co musiałoby zaistnieć, żeby mi to wskoczyło na czwórkę? Czyli jedno wskazanie wyżej, czyli w stronę tego, żeby jednak tutaj być i sobie po prostu poodpowiadajcie na to pytanie. Jak i również możecie sobie pobadać to w drugą stronę, czyli co by musiało się wydarzyć, żeby to mi spadło na dwójkę, czyli jeszcze bliżej podjęcia decyzji o odejściu z tej pracy, tak? I tak możecie sobie obejrzeć temat przy użyciu tej skali. Natomiast to, jak ja polecam z tym narzędziem pracować, bo to wtedy daje nam pełniejszy obraz, to ja polecam, żeby jeżeli jest taki dylemat, to dać sobie na przykład kilka dni. Niech to będzie tydzień, 7 dni, tak? Ja tak nieraz z klientami też pracuję, że między sesjami terapeutycznymi jakby proponuję, żeby oni sobie w domu takie skale z różnymi tematami robili. <clears throat> I co robimy? Zobaczcie. Robimy tak, że taką skalę robimy sobie w tym danym temacie rano i wieczorem, każdego dnia. <clears throat> I teraz robimy tak codziennie rano przez 7 dni i po 7 dniach sobie siadamy. Fajnie to mieć na przykład w jakimś jednym zeszycie, w jakimś jednym brulionie, żebyście tak po prostu tę skalę obok siebie mogli zobaczyć. I teraz, jeżeli jest tak, że weźmy ten temat, który podałem jako przykład, czyli taki dylemat związany z odejściem, tudzież nie z pracy. I teraz, jeżeli Wam te wskazania wychodzą na przykład pierwszego dnia trójka rano, wieczorem czwórka, drugiego dnia wyszła czwórka rano, wieczorem trójka, trzeciego dnia wyszła dwójka rano i Wieczorem na przykład trójka, nie? No to zobaczcie, że to oscyluje wokół cały czas jednej tendencji, czyli tam za wiele się nie zmienia, czyli no jest to po prostu taka logiczna informacja, że jesteście bliżej podjęcia takiej decyzji o tym, żeby z tej pracy odejść. Natomiast jeżeli ta skala Wam biega po całym jakby spektrum tej osi, czyli raz jesteście na trójce, raz jesteście na siódemce, raz jesteście na dziewiątce, <laughs> raz na zerówce, tak? No to znaczy, że targają wami skrajne emocje i tak naprawdę nie jest to dobry moment do podejmowania decyzji. Najpierw trzeba by pewnie uspokoić te emocje i zająć się tymi emocjami. I w zasadzie to jest całe narzędzie. Jeżeli do Was przemawia, to oczywiście spróbujcie, zobaczcie, jak Wam się pracuje przy użyciu tej skali. <clears throat> Ja Wam życzę owocnego podejmowania decyzji. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Hej!